Podobno ten mini L E D jest taki jak O L E D, a to jest najwyższy model od Hisense, tak mi się przynajmniej wydaje. Piękne głośniki z boku. Czy on jest jak O L E D? Mm. Hmm. Czy ja wiem? No nie, nie do końca. Ja różnicę widzę. Jestem za blisko, żebyś zobaczył cały ekran. Ale nie, widać, że te, te rogi tutaj są troszkę ciemniejsze. A z bliska? W O L E D nie ma czegoś takiego, że masz rogi ciemniejsze. To fakt, ten kontrast jest super. To jest bez porównania z innymi LEDowymi sprzętami, ale no, jest blisko, można powiedzieć. Tylko te rogi są ciemniejsze, tak jak mówiłem. Nie wiem, czy kamera to wychwyci. Piksele tak z bliska widać. Nawet nie. Pilot jest normalny. A te głośniki nieźle to wygląda. I tutaj masz... Z góry też masz głośnik. No. O, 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 o. Jak w OLEDzie? No jest dobrze. Ale ja mam OLEDa, to wiem, czego oczekiwać. Okej, jest blisko. Wiadomo, że taki telewizor nie będzie się wypalał tak jak O L E D. To jest jego przewaga. No to całkiem nieźle. Ale odblaskowy to on jest fest. Jest, jest. Spoko. sto czterdzieści cztery herce, o. To reklama tylko.